99 nocy w lesie nastała wieczna noc. A co za tym idzie, handlarz nigdy do nas nie przyjdzie. Jeleń stale będzie na nas czyhał i cały czas będziemy w niebezpieczeństwie. Żeby nastał dzień, musimy przetrwać 99 nocy i uratować wszystkie dzieci. Zostawcie lajka, jeśli wierzycie, że nam się uda i oglądajcie do końca, aby się przekonać. Nadchodzi wieczna noc i odpala się nasza aura. Siema, Filipku. <laughs>
Ej, ale to wygląda mocno, tak szczerze, nie?
Co nie? Nie, naprawdę to wygląda mega, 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 mega. Ale mamy też pełne ręce roboty, dlatego zabieram się od razu do tego.
Aha.
Słuchaj, generalnie ta klasa postaci również, może zauważyłeś, ma zwiększoną widoczność w nocy. I dosłownie widzimy tak, jakby to był dzień, a nasi przeciwnicy mają większy radar, więc po prostu z mniejszej odległości nas zauważają.
Aha. Dobra, słuchaj, ja ogólnie idę już pierwszej nocki po dziecko, nie? Bo ja uważam, że potrzebujemy dużo mnożników, dużo wszystkiego.
<laughs> Oj, tak.
Ja uważam w ogóle też, że ten... O nie, ale spawna mamy złego. Jaki spawn zły, o mój Boże.
No niestety.
Ej, dobra, ta broń melee to jest najgorsza broń, jaka istnieje w tej grze, przysięgam.
No, chciałabym powiedzieć inaczej, ale serio widzowie, ten sztylet jest gorszy od włóczni, a to naprawdę dużo mówi.
Dobra, mam dziecko.
O, super, dobra, to ja idę po coś innego. Amunicja, super, dobra, zajmuję się. O nie, niestety mamy w ogóle zimę, nienawidzę zimy.
Ojej, ej, najgorzej tak szczerze. W sensie to będzie bardzo utrudniające sprawę, jakąkolwiek.
Tak, ja tutaj zbieram węgielki, zbieram wszystko. O! Dobra, trochę złomu. Dobra, jest git. I otwieram naszą pierwszą skrzynię na dzisiaj. Dobra siekiera, okej, Filipku, mamy luz, mam dobrą siekierę.
To możesz zacząć zbierać drewno w takim razie.
Okej, jasne.
Dobra, ja biorę to. Tutaj patrzymy, biorę to. Amunicja się może przydać.
Ja ogólnie mam też dużo węgla, jakby ktoś pytał.
Tutaj nie poruszyliśmy pewnej kwestii bardzo ważnej.
No, jakiej kwestii?
Wiesz, że nie mamy dostępu do handlarza nawet.
No ja wiem.
A, no dobra, no to skoro wiesz.
Na spokojnie, Filipek, kto jak nie my, że tak powiem.
No, niby tak. Ja bym się skupił bardzo chętnie, tylko że kwestia jest taka, że ja nawet nie mam dobrej siekiery, więc nie ma sensu.
To nic, to nic, to nic, to nic. Ja mam dobrą siekierę, więc jest luz, naprawdę.
Słuchaj, ja jestem daleko na razie. Oj, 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 oj.
Oho, jakieś kłopoty?
Nie, no jestem na hita. A, dobra. Ale sklaczowałem, dobra. To jest git. Otwieram skrzynkę z kidosk... A, kanister. Fajnie.
Dobra, ja słuchaj, Filipku, tak jak ci mówiłam, zajęłam się drewnem i w tym momencie już mamy stare łóżko. Nie wiem w ogóle, dlaczego to pierwsze łóżko jest trudniejsze do zrobienia niż drugie, to nie ma sensu.
Ej, ale to jest prawda, nie? To jest prawda, to jest prawda.
Serio, za każdym razem mnie to dziwi. I słuchaj, musimy teraz ławkę rzemieślniczą zrobić. Dobra, ja będę drwalem w tym odcinku, widzowie, ale mi to nie przeszkadza, mogę być drwalem w tym odcinku.
Aha.
<laughs>
Słuchaj, no możesz być rywalem, ale patrz, ja tutaj... Iś.
Nice!
Dobra, proszę państwa, pięknie.
Pięknie!
Dobra, kolejne dziecko, ale na razie myślę, że dam sobie spokój.
Słuchaj, jak w ogóle podoba ci się ta klasa postaci? Powiedz mi.
Tak szczerze to mi się nie podoba. <laughs> Nie no, ona jest okropna, tak szczerze.
Okej. No ale słuchaj, no widoczność nocy taka dobra, ja uważam, że to jest fajne. Zwiększona... A, i jeszcze jedna kwestia, i jeśli masz trzeci poziom, to masz mniejsze szanse na to, że zrespi się na tobie deer.
No i mam, i mi się zrespił, więc jakby, no nie wiem, w sensie, jak mam być szczery, to jest taka useless ta klasa, to już lepiej kupić sobie, jak chcecie widzieć w nocy, to już lepiej kupić sobie albo perka wylosować, kosmity, albo po prostu kupić sobie kosmitę, no nie?
A. <laughs>
Jakby Alien jest znacznie lepszy tutaj od tego, szczególnie, że masz Infinity broń na daleko, a tutaj dostaliśmy najgorszą melee broń, która jest po prostu słaba i jakby uważam, że...
No dobra, ale masz aurę.
Dziękuję za komplement, Żanetko.
Filipku, czy ty słyszysz tą muzyczkę?
No i tak. Powodzenia, Żanetko.
No nie, dobra, ja się nie boję ich. Ja mogę ich załatwić.
Nie no, to wiesz, to ich paru jest na krzyż, to nie ma się co bać w ogóle.
No niby tak, no zobaczymy, zobaczymy ile ich przyjdzie.
Słuchaj, ja tutaj robię osobną walkę z kultystami sobie, więc jest luz. Ja tutaj po skrzyneczki przyszedłem, tylko i wyłącznie.
No dobra, powiem ci tak, ten Shadow Dagger jest okropny. On jest tak zły, że to jest aż zabawny.
Ła. Ała. Dobra, armor. No, lederowy, no ale jest. Drugi lederowy tutaj.
Ej, mamy pełno drewna, brakuje nam tylko złomu, Filipku.
No, wiesz co, idę, bo miałem otworzyć sobie tutaj, ale wiesz co, powiem ci tak. Patrząc na mój stan HP i patrząc na to, że mam najgorszą broń w grze, czyli daggera, który po prostu jest totalnie useless, to ja wolę wrócić na chwilę do ogniska.
Najgorzej. Dobra, dobra, ja idę w poszukiwaniu złomu i mam nadzieję, że te poszukiwania będą dobre i że mi się wszystko uda znaleźć.
Tylko mam pytanko, czy ja mogę zrobić kompas i toy shelfa?
Tak, jak najbardziej. Rób sobie, rób sobie.
Dobra, toy shelf, kompas. I teraz tak, gdzie...
Ej, wiesz co było fajne?
Aha.
Gdyby... O, dobra torba! O, to też jest fajne. Ale gdyby hardcore mod polegał na tym, że byłaby cały czas noc. Przecież to było totalnie kozackie.
No.
Szkoda, że o tym nie pomyśleli. O, sowa się obudziła. No, jest luzik. O, jest na mnie, jest dosłownie na mnie. Mocna latarka, okej.
Dobra, ja stawiam kompas. Mamy kompas.
Jezu, ona się zrespawniła dosłownie w budynku. Jak to jest możliwe? Nie wiem, dziwna jest osoba. Słuchaj, ja nie wracam do domu, dopóki nie zdobędę 10 złomu. Chyba że mamy już tyle złomu.
Znaczy było, ale trochę już chyba ubyło.
Czemu ty nie przeznaczyłeś tego na kupno łóżka, Filipek?
No bo kompas był mi potrzebny.
Ale kto potrzebuje kompasa w tej grze?
Ja.
No nie! Po co?
Mamy za mało... No bo noc jest... Mamy za mało, wiesz, przestrzeni, że tak powiem.
Oj tam, oj tam. Nikomu nie jest potrzebny kompas.
Dobra, ja już niosę, ja już niosę, ja już niosę wszystko.
Ale wiesz co? Ja ogólnie mam sporo tego złomu i mam bardzo dużo kanistrów, także następny poziom mapy już mamy w kieszeni, na pewno.
Mhm. No, też mi się tak wydaje.
Dobra.
Lecę, lecę, lecę właśnie.
Czekaj.
Cyk, łóżeczko i mamy kolejne łóżko. Nie wiem, kto na tym będzie spać, ale już mamy 3 łóżka.
Dobra, Żanetka, pal, pal, pal to ognisko, ja lecę po dziecko trzecie, ja lecę.
Tak, kanistry, kanistry, dobra, dobra.
O, zimno, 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 zimno.
O, 82? 93, dobra, ała. <laughs> Trafił mnie piorun przy okazji, <laughs> ale żyje, jakby to kogoś interesowało, Filipku.
Kogoś na pewno.
Wiesz co? Jak możesz? Ej, dobra, pada deszcz, więc drzewo nic nie da. Muszę iść znaleźć węgielek, o nie.
Aha, aha.
Dobra, słuchaj, może coś będę miała.
Aha, no ja mam dira na sobie na przykład.
O, no to dobrze.
No nie, no bez sensu! Strefy nie ma, nic nie ma, Boże jedyny!
Kanister, dobra, wracam, wracam.
Nie wiem, czy wrzucanie go jest sensowne teraz.
Zaraz deszcz przestanie padać. Po każdej burzy przychodzi słońce, Filipku. Pamiętaj.
No, a po każdym po prostu, po każdej drabinie wchodzi deer.
Co? Takiego powiedzenia nie znam.
No. A ja też go nie znałem, przed chwilą go poznałem.
<laughs> Aha, dobra.
A czy może przestać padać?
Oho, Filipku, wiesz co to oznacza?
To znaczy, że zapalam w ognisku. Dopalam je. Uwaga, 3, 2, 1. Tak jest! Dobra, biegnę!
Uuu, cała odblokowana.
Zostawiam bazę.
Pięknie, pięknie.
Zostawiam bazę. Zostawiam bazę, zostawiam bazę.
Czyli zostawiasz mnie z nimi? No, nieźle.
Ale dasz sobie radę, to jest zaledwie, nie wiem.
Myślałam, że mogę na ciebie liczyć.
Żentko, możesz? Przyniosę dziecko.
No dobra, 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 dobra. No dobra, ale jestem daleko od bazy w zasadzie, więc muszę się wracać.
Spokojnie, spokojnie. Żentko, a wiesz, na kogo jeszcze możemy liczyć ogólnie?
No na kogo?
No na naszych widzów. A wiesz, w jaki sposób?
No jak?
No to w taki, że ostatnio wydaliśmy sobie gierkę, co nie? Co się nazywa Escape Tsunami for Pets i normalnie tam jest link w opisie, czaisz, no nie?
No tak, no.
I czaisz, że możemy na widzów liczyć, że oni sprawdzą tą gierkę, zagrają sobie i spotkają nas na serwerze?
Ej, dobra, widzowie.
Yo! Mocne, mocne, mocne.
Każdy w tym momencie obczaja link, patrzy sobie, jak nazywa się gra, lub tutaj macie kod QR do gierki i wpadajcie i grajcie, bo jest totalnie kozacka, a w piątek jest admin abuse i co piątek będzie admin abuse, dlatego musicie koniecznie ją obczaić.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Tymczasem ja się fajtuję z niedźwiedziem, a wy widzowie nie czekajcie. Nie fajtujcie się z niedźwiedziem jak ja, tylko bierzcie sprawę w swoje ręce i... O nie. Dobra, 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 żyję, żyję, ale co to za życie? Ej, dosłownie mam skrzynię łuskowaną! Boże jedyny! Boże jedyny! Dobra, otwieram, widzowie. 3, 2, no błagam, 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 błagam!
Dobra, Filipku, jestem waleczna i pokonuję ostatniego kultystę. O!
Szybko!
O nie, o nie, o nie, o nie!
Szybko! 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 Pal, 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 pal!
On jest głodny, on jest głodny, on jest głodny!
Szybko! Szybko!
Dobra, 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 już, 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 już.
Boże jedyny!
Dobra, no ale to mnie nie pociesza.
Daj babie utrzymać! Ja nie mogę, ja tutaj z dziećmi biegam przez noc. Ty, Słaby drop mam ze skrzynki mojej.
Filipek, ale wiesz, że to nie jest wszystko. Dosłownie to ognisko spada bardzo szybko.
Co?
Mega szybko.
Szybko! Szybko, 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 szybko. Biopaliwo, biopaliwo!
Dobra, robię, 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 robię.
Szybko, biopaliwo, biopaliwo, biopaliwo. Masz? Mamy? Mamy coś takiego?
Mamy.
Dobra, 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 dobra. Idę huntować, idę huntować, idę huntować, idę huntować.
Dobra, musimy posadzić kwiatka, który spowoduje, że będziemy mieć więcej ognia. Dobra, Filipku, idę w poszukiwaniu tego fioletowego kwiatka, o którym mówiłam.
A ja dosłownie sprawdzam, czy da się palić róże. Nie da się.
Nie da się, nie da się, sprawdzałam.
No nic! Dobra, ale ty wiesz, że to ja nie wiem, co się z ogniskiem dzieje w tym momencie.
Ja wiem, ja wracam po prostu z kanistrem, gdyby to coś zmieniało. Z dwoma kanistrami.
Nic nie zmieni. Może coś zmieni. Ale lipa, ale jest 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 lipa.
Uhuhuhu. Spokojnie, spokojnie.
Dobra. Okej, jest, jest, jest ognisko, jest ognisko. O.
Aha, mamy też złom. <laughs> Gdyby to kogokolwiek interesowało. O.
Tak, interesuje mnie. Patrz, patrz, patrz. Bum, bum, bum.
Nice! Ej, dobra, czekaj, to my w takim razie musimy nazbierać trochę drewna i będziemy mieć kolejny poziom ogniska. W sensie workbenchu, sorry.
No to już tyle nic nie bije.
No nie, ona akurat jest do bani.
Ałała. Cyk, cyk, cyk.
Okej, Filipku, wszyscy teraz zajmujemy się drewnem jak prawdziwi drwale.
A, no to...
Ej, zaczyna mi się podobać ta noc, wiesz?
No mi nie.
Aha. Ale ty jesteś dzisiaj negatywnie nastawiony, nie podoba mi się to.
<laughs> No bo ja nawet sakwy nie mam!
Trzeba było otwierać skrzyneczki, tak jak ja.
No brak Aha, nie, dobra, wiesz co?
<laughs> Okej, Filipku, przyszedł czas na upgrade nasz...
Na sakwę! Tak jest!
O!
Boże jedyny wreszcie!
No to gratulacje, gratulacje. Bardzo się cieszę z swojego sukcesu. W końcu, dzień 54 jakby co.
Mocna siekiera!
Co? Ej, dobra, ty za szybko stajesz się bogaty.
Dobra, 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 dobra.
Co się dzieje?
Steel, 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 steel.
Nie, to jest crazy, to jest crazy.
Ja po prostu chcę zadbać o to, żebyśmy uratowali wszystkie dzieci, więc ja zbieram beczki.
Czemu? Jakby jaki one mają związek z dziećmi?
No taki, że trzeba rozhajcować gryla na fulla.
A, bo nie mamy jeszcze... Okej, dobra.
Widzę beczkę, ale jest za ścianą! Ej, no bez jaj, widzowie.
Dobra, dobra, wracam i buduję, Filipku, ostatnie łoże. Najlepsze, gigantyczne łóżko. No i tym sposobem, Filipku, mamy komplet łóżek, ale zastanawia mnie jedna rzecz. Dlaczego tutaj jest kolejka różyczek do biopaliwa?
Bo chciałem ich użyć, ale się nie dały użyć.
O nie. Dobra, słuchaj, ja bym zrobiła to.
Nie, nie wiem, co zrobiłaś. Wolę chyba nie wiedzieć.
Doniczkę po prostu chcę postawić, bo w zasadzie to mamy już wszystkie potrzebne itemy, chyba, więc możemy teraz spożytkować drewno na coś fajnego i ładnego.
A. Farm nie mamy, więc ogólnie no nie wiem.
No nie, serio, dobra. Ale słuchaj, tą beczkę to ja wstawię do ogniska. Proszę bardzo, bo tak tutaj zostawiłeś ją.
Teraz już tak, bo wcześniej zostawiłem ją, żeby wiesz, żeby trochę przygasł Deszcz.
Okej. Dobra, dwie działki stawiam, żebyśmy mieli jedzonko, wiesz jak jest.
No ta, no bo... Dobrze, wiem jak jest. O! No co? No ja, ej! Przepraszam bardzo, widzowie. Dosłownie widzieliście przed chwilą. Jakby...
Biedny Filipek. No nie.
Dobra. The deer, zostaw mnie.
Mój najbardziej znienawidzony dźwięk.
Dobra, mój znienawidzony... Czyli co, deszcz? No, mój też, mój też.
Dobra, słuchaj Filipku, ja wracam się z drewnem na chatę. Na szczęście mamy przetwarzarkę, więc zrobię tak.
Aha.
O, idzie podpałka też.
Ale nie wrzucaj na razie, nie wrzucaj na razie, wiesz, to trzeba tak, no, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi.
Fajnie.
Wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi, <laughs> haha, dobra, dobra.
A ja też mam plan na obronę, co ja robię?
No, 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 no.
A ja lo.
Low, low, taka piosenka była.
Tak właśnie ją chciałam zaśpiewać, no.
Dobra, leżą.
No dobra, Filipek, już skończyło padać, możesz podłożyć te wszystkie swoje... O!
Tak, już, już, już.
Co? Skąd ty masz tyle rzeczy, ej?
Cyk, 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 cyk.
Dobra, o!
No, no i fajnie.
Okej, okej, czekaj.
Dobra, chodź, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Gdzie? Gdzie idziemy?
No po dziecko, a po co?
Aha, no dobra, ale ja nawet nie wiem, czy mam dobrą broń. No. Czemu misja też... O nie!
Oho.
Dobra.
Dobra.
Mam mocną latarkę chyba jako jedna...
Ja też mam, ja też mam, ja też mam.
O, dobra.
I przez te drzewa przebiegnij.
A czemu wilki nie lubią latarkę? One powinny też być wrażliwe na latarkę, no.
Okej, dobra, na drabinę, na drabinę, na drabinę.
Drabinę, drabinę, drabinę.
Ała, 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 ała! Żanetka, zblokowałaś mnie!
Nie! Ała!
Tak, Żanetka, wyjdź na górę, błagam cię.
Nie no, czego się boisz?
Jak on... Nie, dobra, to jest przesada, przesada, przesada.
O, Filipku, na szczęście znalazłam żelazną zbroję.
A ja na szczęście mam dosłownie całą stertę jedzenia pod sobą. Wiesz co, powiem ci tak, to jest najnudniejszy fight z niedźwiedziem, jaki w życiu miałem. Cyk. I uwaga widzowie, cyk, dziękuję.
O, dzięki, o!
O.
Wow!
Oła.
Masz klucz?
No myślałem, że go wzięłaś, tam się zespawnował.
Nie, nie brałam.
Tu jest. Dobra, to ja idę otworzyć.
Nie! A ja ginę.
Nie giniesz, idź na górę. Siedź na tej drabinie, Żanetka.
Idę na górę, idę na górę.
No. A! Zbagowało się!
To się otworzy, spokojnie.
Wiem, tylko że no kiedy?
No zaraz, no. No generalnie, Filipku, jest problem, bo atak na bazie.
Nie ma problemu, ja już idę. Uuu, rubinowa skrzynia.
Aha. No, nieźle.
Ale fajnie.
Ja zajmuję się obowiązkami, a ty przyjemnościami.
Co? Aha, chyba kpisz.
<laughs> Co?
Aha, no serio? Dosłownie umieram zaraz, nie?
Ja też, ja też, ja też, ja też. Chyba ten challenge skończymy martwi, Filipku.
Nie, nie, nie.
No, mam nadzieję, bo ja tutaj ginę.
Ten sztylet w tej klasie postaci, ten, co go trzymam w ręce, powinien mieć zatrucie.
Ej, no to było fajne, to było fajne. No, generalnie Filipku, ja już sobie poradziłam ze wszystkimi kultystami, bo jestem takim kozakiem w tej grze.
Więc prawdopodobnie... No i brawo, a ja sobie poradziłem ze wszystkimi niedźwiedziami, które chroniły właśnie tego oto dziecka.
Niedźwiedzie są luźne. Ej, no to w takim razie, gdzie jest to dziecko?
<laughs>
No stawiaj ten namiot. Pięknie! Mamy wszystkie dzieci, Filipku. Mamy posadzone kwiatki, mamy nawet dynię zrobioną.
Jezu.
Let's go!
Pięknie.
I odzyskaliśmy dzień.
I widzowie. Wow. Ja tak dawno nie widziałem dnia, że zapomniałem, że istnieje.
Dobra, widzę, przeżyliśmy 99 nocy w lesie i nastał w końcu dzień. Dziękujemy za oglądanie. Hejka!
Wbijcie na naszą grę, link w opisie.